No dobra, siema. Powybijałem kilku dziadów, żeby było trochę łatwiej. Ale pozostał jeszcze ork szaman. A on nie będzie taki łatwy. Szczególnie, że jeszcze chybiam z czarami. No. Tak, dobra, tego orka wojownika powinienem załatwić. Ale tamtego dziada będę musiał nieźle rąbnąć. Tak na szczęście. A temu się krwi zachciało. Dobrze, że mam zapas fiolek. Czyli, że stamtąd przybyło kilku dziadów, tak? No dobra. Tam widziałem jakieś poruszenie. Dobra, nic nie widać. Więc mogę sobie zapisać. No kuźwa, stary, może się nie ruszać. Nie no, z samym szamanem problemów nie będę miał, bo na szczęście można uniknąć jego kul. No poza tą, bo trochę za późno się przesunąłem. Jep. No, tą też. Na szczęście mam w miarę dobrą ochronę przed ogniem, więc to mi szkodzi tyle co nic. Prawie że. Więc można sobie powcinać. Teraz surowego mięcha.
Później jeszcze tylko łyknąć sobie parę miksturek. Myślę, że tak dwie miksturki wystarczą. Jedną ognistą pokrzywkę. O, widzę, że tutaj są toporki. Jak miło. Dobra, zapisik, bo nie wiem, czy tam są jeszcze jacyś orkowie. A jak będą, no to trzeba będzie ich ubić. No. Zjeżdżaj mi stąd. No. Będą mnie irytować niepotrzebnie. Ciężki orkowy topór. O, a tutaj jest ten szamanik. Jak miło. <laughs> 704. No to trzeba zaraz wejść. No dobra, wchodzimy. Ale się boję trochę. Szczególnie, że z tego co pamiętam, to na starcie będziemy przywitani przez dwa orki. Dwóch orków, sorry. Więc może przejście tamtędy nie byłoby takim głupim pomysłem. Noc. Standard. Cóż. A, gonią. Leci. Dobra, padł. Jeśli dobrze pamiętam, to gdzieś był jeszcze drugi ork. Tylko nie pamiętam gdzie. Kuźwa, będę musiał udać się jeszcze w jedno miejsce, żeby zdobyć tablicę dla Mixira? Tak, dla Mixira. Ale to nie będzie takie łatwe.
Ty, drugi ork, gdzie jesteś? Nie, wiem, że tu jesteś. Przecież zawsze was dwóch było. A nie mówiłem? Dwóch tylko ich było? No mam nadzieję, że tylko dwóch. Bo Górniczej Doliny to wam powiem, że tak prawie, że nie pamiętam. Naciskam na słowo prawie, że. Zdychaj! Gdzie on jest? No jeszcze przycięcie. W najgorszym z możliwych momentów. Gdzie jest ten zasrany ork teraz? Dobra, widzę, że tutaj się zaciął. Więc na razie potraktuję tego kilkoma strzałami. I trzeba byłoby coś z tym zrobić, tylko co? Może szkielet? Coś by zrobił. Naciskaj na słowo może. Nie stary, ja ciebie nie chcę, ja chcę tego. No. To mi się podoba. Tak, stary, pilnuj, żeby nic mi nie zaszlachtowało. Ja pindole. Coś czuję, że tutaj będzie grubo. A nawet i za grubo. O, sakwa Diega. To mi się może przydać, od razu wezmę. Sakwa Diega, tak, tak. Dobra, stary, nie jesteś mi już potrzebny.
Cholerni orkowie, że też oni nie potrafią skakać, wspinać się. Przecież to jest chore. No, kuźwa. No, kuźwa, nie mam zamiaru paść drugi raz. Tylko dlatego, że Bezio ma problemy z trafianiem z bliska. No.
Nic tu nie ma.
Bezio i te jego problemy. Chociaż może jednak to nie byłoby takie głupie zrobić sobie deszcz ognia. Tymczasowy koniec orków, mam nadzieję. Tak, faktycznie tymczasowy koniec orków. No kuźwa, jakim sposobem one się tutaj dostały? Żeby się tak podskoczyć i tak się jeszcze podciągnąć, no. To jest dla mnie chore w Gothicu. Akurat ten aspekt najbardziej. Kuźwa, to może jeszcze niech trolle zaczną wchodzić. To dopiero będzie fajnie. Pff. Chociaż trolle to tam ciul. Z trollami problemów nie mam. Żadnych. Dobra, czyli tędy będę musiał wrócić. A na razie się przejdę tam. O, polne bestie. Chodź tu. Dobra, mam jakąś runkę. Nawet nie wiem, co nadaje, ale zaraz się pewnie dowiem.
Dobra, zobaczmy, co to za runka. Teleport do przełęczy górniczej doliny. O, ładnie. To może się przydać. A raczej na pewno się przyda. A jakby tak spróbować rozwalić większość orków? Już w tym rozdziale? Nie. Niemożliwe. Musiałbym być nieźle wymaksowaną postać. Lub przynajmniej gdzieś tak pi razy oko 1000 punktów HP. Prawo, lewo, prawo, lewo, prawo. Aha. Spoko. Filmik się załączył. Mimo że przyszedłem z zupełnie innej strony. Będzie tutaj coś? Tutaj coś musiało kiedyś być. Tylko nie pamiętam, co tutaj było. Ale z racji tego, że tutaj już wszedłem, to się rozejrzę. Chyba tutaj miała być jakaś lokacja. Jednak twórcy tego nie zrobili. Ale w tym odcinku to tyle, a więc trzymajcie się, cześć!